Przed pierwszym rozpaleniem w kominie też proponuję sprawdzić wyczystkę. Aktualnie jest bardzo śliczna w moim przypadku. Tutaj nawet widać dziurkę dla kondensatu, który jakby się zbierał, to sobie będzie ładnie spływał na zewnątrz domu. Natomiast w moim przypadku miałem takiego naleśnika. Tak, no zasadniczo pewnie jakoś kosmicznie on by tam nie zaburzył pracy, bo widziałem, że, że tutaj em, kontakt z odpływem był. Natomiast co do zasady trochę gdzieś tam się skapnęło do środka panom, którzy tutaj działali. No i tak zauważyłem, że faktycznie tutaj trochę tego jest. No i trzeba by było podziubać, tak? Więc sobie trochę dziubałem. No i wydaje mi się, że teraz całkiem fajny, fajny stan tam jest zostawiony. No i w przyszłości jak będzie jakaś sadza i tak dalej, to też to nie będzie przeszkadzać i myślę, że na lajcie będzie można sobie to wyciągać, tak? No i dodatkowo też bezpośredni kontakt z odpływem, jeśli ten właśnie kondensat by się w kominie gdzieś zbierał, no to mamy tutaj całkiem dobry, dobry przepływ. Jeszcze warto wtrącić, jak udało się tutaj właśnie tą wyczystkę obrobić. Tak jak właśnie widać, jest to wkomponowane w przedłużenie jakby tej cegły, która gdzieś była, więc nie jakieś artystyczne ob- obrobienie samej wyczystki, tylko w zasadzie próba wkomponowania w to, tak jakby była to jedna całość. Tutaj w zasadzie jest najbardziej problematyczny element, który mm, teoretycznie no, no właśnie powinien zniknąć, żeby było ładniej, no ale w praktyce tracilibyśmy już tutaj tą funkcjonalność otwierania samej wyczystki, więc niestety musi zostać. Natomiast tutaj właśnie była, był ten element tego aluminium, tej, tej właśnie samej wyczystki, która tutaj była. No i tak na dobrą sprawę tutaj mamy połączenie trochę właśnie tej fugi zwykłej z fugą typowo do, do jakiejś podłogi. To nie jest cegła, która tutaj się kryje, tylko to jest tak na dobrą sprawę fuga położona, która dość dobrze się komponuje z kolorem tej cegły. No i tak na dobrą sprawę daje takie trochę wrażenie, że, że jest to wykute, taka całość, więc, więc tak to, tak to się prezentuje. No i myślę, że dojście do wyczystki też nie jest najgorsze. Takie jest maksymalne tutaj otwarcie, więc wydaje się, że też gdy przyjdzie tutaj robić jakiś serwis kominierski, to też myślę, że całkiem dobrze sobie z tym, z tym poradzimy, tak? Tak samo tutaj boki. Cegły są na mamuta, czy tam na jakiś inny klej przyklejone. No i też w zasadzie tutaj obrobione tak tą fugą jak normalnie inne cegły, tak żeby to się w miarę dobrze komponowało i żeby możliwie tutaj ta wyczystka była jak najmniej, jak najmniej tutaj rzucająca się w oczy, tak? Więc możemy sobie przymknąć, rzucić okiem na to.
Nie jest być może idealnie, tak jakby się chciało, jakby żeby było już typowo jakoś super. No natomiast wydaje się, że i tak jest całkiem spoko to zabezpieczone, że jakiś tam element, powiedzmy, wizualny jest, jest w porządku. No bo wydaje mi się, że gdybyśmy chcieli tutaj jak obrabiać to jakoś ładniej, jako, jako pewien otwór, robić cokół i tak dalej z, z tych płytek, Był, byłby to trochę przerost formy nad treścią, że więcej byś tutaj człowiek stracił tego czasu i, i kombinował, jak to ogarnąć. No a docelowo i tak po prawej stronie byśmy mieli ten problem, ten problem z tą, tą szerszą, szerszą tą, tą bruzdą, która tutaj jakby nam została, tak, no bo z tym inaczej nie jesteśmy w stanie nic zrobić, jeśli chcemy to otwierać, tak? Więc wydaje się, że jest w miarę ok. No i, i jak przyjdzie palić i tak dalej, zobaczymy, czy faktycznie tutaj całkiem dobrze z tym się funkcjonuje. Także trzymajcie się i hejka, cześć.